Hejka, w pierwszym dniu Vlogmas, mamy pierwszego grudnia, więc zaczynamy Vlogmas. Ja niestety nie zaczynam od rana, tylko jest jakoś przed szesnastą, ja wróciłam dopiero z pracy, więc dopiero mogę zacząć nagrywać. Yy, będę jechała jeszcze na zakupy. Jak wrócę, to będziemy otwierać kalendarze adwentowe. Założyłam z taką opaseczkę. Yy, nie wiem, ile dzisiaj nagram, bo jest późno, będę w domu, pewnie będzie późna godzina. Yy, nie wiem, jak będę w ogóle nagrywała te vlogmasy, bo jak będę dłużej w pracy, to będzie ciężko mi nagrać. Nie wiem, czy będą codziennie, czy będą z dwóch dni. Zobaczymy. W weekend będę nagrywała normalnie, bo jestem w domu, więc... Także zapraszam! Mam też pierniczki, więc może dzisiaj zrobimy, albo jutro, nie wiem, zobaczę. Chciałabym dzisiaj, ale nie wiem, jak mi to wszystko... Ile mi to dzisiaj wszystko zajmie, te zakupy, obiad i tak dalej, więc może dzisiaj mi się uda je zrobić. I teraz sobie otworzę ten od siostry, a później otworzę z Bisią sobie tamten z Balea. Zobaczymy, czy dam radę, tak? O, dam radę. Albo i nie. Czekajcie. Je, kolczyki. Tak chciałam kolczyki. O, ale śliczne, zobaczcie, jakie pierniczki piękne i takie, o, ale śliczne. I cukiereczek. Cukiereczek. Cukiereczek tu. Kolczyki są prześliczne. Słuchajcie, założyłam sobie te pierniczki od siostry. No, prześliczne są te kolczyki. Tamte też, wiadomo. Jedne i drugie mi się podobają. Ale musiałam dzisiaj sobie te pierniczki założyć, więc chyba muszę dzisiaj pierniczki zrobić. Mhm, to chyba było coś z tymi kolczykami, żebym zrobiła. No, przepiękne są te kolczyki. Tak się zastanawiałam, czy będę miała przez te dzisiaj jakieś kolczyki albo w weekend, żeby sobie założyć do pracy. <laughs> No i się udało. Już pierwszy dzień mi kolczyki dała, więc fajnie. E, gitara. Czekam na siostrę. Wrócę, to będę otwierała ten kalendarz z Balea i Biśka będzie swój otwierała, więc... Wspomniała o mojej świeczce, która też jest pierniczkiem. Takie jak moje kolczyki. E, dzisiaj też chciałam właśnie ozdobić już trochę łazienkę, zacząć ozdabiać i w ogóle już mieszkanie. Nie chcę czekać do szóstego grudnia, bo już nie mogę czekać z tymi ozdobami. Później wam pokażę, przygotowałam wczoraj takie e, sanie z jajeczkami, z cukiereczkami, z takimi bombeczkami bardziej. Jajeczkami też, takimi świątecznymi. Yy, ozdobę, którą chcę postawić koło telewizora. Chciałam już wczoraj postawić, ale ja nie wiem, jak to będzie wyglądało, bo Biśka mi to gryzie. Ona się wczoraj tak zdenerwowała na mnie, że ja nie dawałam tego gryźć. Yy, może to postawię tam, albo zastanawiam się też w kuchni.
Czy nie postawić tego. Nie wiem, zobaczę, później też jakiś yy, pomyślę, co tam w łazience zrobić. No, także zobaczymy dzisiaj, może już coś ozdobimy, tylko muszę zrobić obiad. <laughs> No jak na razie nie wiem jeszcze co. Także pojadę do sklepu, bo jeszcze siostra nie przyjechała. Zrobię szybko zakupy. Wracam. Robię ten obiad i wtedy ozdabiam już. Aha, otwieramy kalendarze adwentowe najpierw. No. No, co tam, Niunia? Kalendarzyk już byś chciała otworzyć. Nie, wróci mama, to otworzysz. O tak, będziesz mnie gryzła teraz, się zdenerwowałaś na mnie. Ja otworzyłam, a ty nie. Ja jeszcze jeden mam do otwarcia, wiesz? <laughs> No. Tak. Pójść się tu do kamery, Niunia. Okej, ja już na dworze, bo się napisała, że jedzie. Śniegu trochę leży, sypało wczoraj, przedwczoraj. No, dzisiaj nie sypie. Niestety, ale troszkę jest biało i chłodnawo. Zapomniałam się psiknąć perfumem. <laughs> Okej, zaczynamy od kalendarza Bisi, ona już tutaj czeka. Tylko musimy poszukać jedynkę. Niunia, <laughs> tu kocimiętkę gdzieś czujesz chyba. Tu będzie ta poduszeczka z kocimiętką. Ona czuje. Nie widzę jedynki. Znalazłam. Jakaś przekąska. O! Jakaś taka przekąseczka. Z kurczakiem pewnie, jakieś takie mięciutkie. Bisi to pachnie ładnie. Mi się tutaj rwie do tego jedzonka. A mała paczuszka jest. Tyle jest w paczce. Taka mała, mała paczuszka. Smakuje laleczka, tylko powolutku jedźcie, cipczynko. Powolutku, dobra? Okej, teraz lecimy z moim. Biśka sobie tam je, jak ona się śmiesznie tego kalendarza rzucała. Tam musi gdzieś ta poduszeczka być z tą kocimiętką. I wyczuła. Dobra, szukamy u mnie jedyneczki. O, mam. Mam, mam, znalazłam szybko. Tak, dobrze, bo ja w kamerze to nie jestem pewna. Dobra, tu. O nie, już, już, już zniszczyłam. Żebym tylko nie zniszczyła do końca, jak to będzie wyglądać potem. O, co to będzie? Ale ślicznie to wygląda. Tylko nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy to jest krem, czy... Czy co to jest? pięćdziesiąt mililitrów. Pewnie krem do rąk. Zaraz zobaczę i wam powiem. Okej, Biśka tam sobie zajada, smakuje jej pierwsza przekąska, więc jest git. To jest peeling pod prysznic. Nie zauważyłam, że to jest peeling napisane, później dopiero zobaczyłam. Wąchamy.
Mm, mm, ale ładnie pachnie, nie lubię peelingów. No, trudno, ale ładny zapach ma. Czy ma duże drobinki? Nie będzie widać. Takie, ale ładnie to wygląda. Chyba dzisiaj się w tym wymyję, wypeelinguję. Szkoda, że nie krem. Myślałam, że kremik. Zobaczymy, co będzie jutro. Ale pięknie pachnie, więc jest ok. Peeling tak sobie, bo nie lubię peelingów, ale zobaczymy. Robi mi się obiad, a ja przyszłam z kubeczkami świątecznymi. W tamtym roku kupiłam te dwa z Biedronki. Takie ładne, pewnie je pamiętacie <laughs> z vlogmasów. I w tym roku kupiłam takie dwa w Sinsayu. Jeden jest taki pingwinek i drugi jest taki samochodzik z choineczką. I z Dealza mam też dwa. Taki jeden o, śliczny, cały czas nim teraz piję kawę, bardzo fajny jest ten kubek i śliczne są one. I ten też jest z Dealza, taki pierniczek, też jest bardzo ładny. Fajne te kubeczki są, więc mogę Wam je polecić. Te z Dealza naprawdę są fajne. Tak, to jest moja kolekcja. Mała, ale, ale jest kolekcja kubeczków. Więc czas zacząć pić już na dobre. Chociaż ja już odkąd go kupiłam, to piję cały czas w tym kubku. <laughs> Kawę, bo jest akurat taki duży, więc akurat kawę mogę w nim wypić. Bo te też są takie mniejsze, te to są już takie malutkie. No te takie... Ten też jest taki mały. Do kawy trzy w jednym, tak jak właśnie te, to jeszcze mogą być. Yy, odzywam się do Was, robię właśnie obiad. Właściwie już końcówkę tego obiadu na szczęście. Yy, będę zaraz robiła jakiś stroik tutaj do kuchni i pomyślę coś do łazienki, chciałam też rozdobić. I wymyśliłam eksperyment z kawą. Wracają vlogmasy kawowe, ekspreso. Eksperymenty, nie ekspresy. Mm, tak, a i jeszcze chciałam powiedzieć, że pierniczków dzisiaj nie zrobię niestety, bo nie mam papieru do pieczenia. Więc na śniadanie bym miała pierniki jutro do kawy. Na śniadanie. <laughs> Do kawy bym miała pierniki, a tak niestety nie ma szans. Co tam, laleczko? Ach, bawić się chce. Dobra, kończę robić obiad, będziemy robić stroik. Yy, tak, i później ten eksperyment z kawą. A, sobie mam goździki, to też sobie pobijam do pomarańczy. Będzie jakiś tam zapach.
No, trochę się zdenerwowałam, że tych pierników dzisiaj nie zrobię. Może mi uda się zrobić je jutro. Na razie tyle. Za chwilę się widzimy przy robieniu jakiegoś stroiczka. Albo stroików, nie wiem. Muszę coś wymyśleć do łazienki. Kilka dni temu sobie ususzyłam pomarańczkę, też właśnie chcę tej ozdoby użyć. Tu chcę zrobić na tym, w kuchni właśnie. No i zobaczymy, co z tego będzie. Tu mam właśnie te sanie. Kupiłam w Lidlu jakiś czas temu. I mam takiego Mikołajka, tutaj mam takie o, jajeczka, takie kolorowe jajeczka tutaj są. I takie jeszcze, o, to jeszcze jest taki niebieski. O, tak. I takie kuleczki w różnych kolorach. Zielona, czerwona. O, i właśnie takie, taki strojczek zrobiłam. Nie wiem jeszcze, gdzie go właśnie postawię, ale ładnie wygląda. W Biedronce znalazłam jeszcze takie fajne pisaczki. Wzięłam sobie właśnie czerwony i zielony. Takie o, tu jest y, minutę trzeba w wodzie gorącej podtrzymać. I takie o, fajne. Na razie wzięłam takie dwa kolory i mam tam tą posypkę taką, co wam pokazywałam w jakimś y, vlogu, podobną w takich kolorach jak to, takie łańcuchowe jakby. Też pewnie będzie fajnie wyglądało. O nie, czemu to mi się tak dziwnie rusza? Czy mi odpadnie ta bombka tutaj? Nie. Błagam. No, to jest jakoś dziwnie poluzowane to. No! Także na razie mam takie dwa pisaczki. Okej, mam tą tackę i chcę właśnie użyć ten łańcuch. Chociaż nie wiem, czy ten łańcuch chciałam, bo chciałam go do łazienki dać. Teraz już właściwie nie wiem. Ale ma ładny kolor, tego tak nie widać, aż mnie w oczy razi. Ale jak ten łańcuch dam do łazienki, to dam tu? To dam bez łańcucha chyba. Jakoś te pomarańczki bym tak ułożyła sobie na jednej stronie. Tak, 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 tak. Mam tu, o, mam też taką kulę, ale tą kulę to chciałam do łazienki postawić raczej. Taka o. O, ła, ła, ła. Tu mam taką fajną świeczuszkę. Nie wiem, czy ją postawić tu, czy tą z tym pierniczkiem lepiej tak postawić, a tą dać wtedy do łazienki z Mikołajem. Mam też taki... On jest na choinkę ten domek, ale... Nie wiem, czy tak, o tak nie zostawić takiej ozdoby po prostu.
E, próbuję się nagrać kamerą tylnią, nie widząc siebie, nie wiem jak to mi wyjdzie. E, zaraz właśnie sobie zrobię tą kawę, tą moją wymyśloną, mój eksperyment kolejny. E, I będę próbowała, zobaczymy. Proszę się ze mnie nie śmiać, bo przed chwilą mi tak wpadło do głowy, tak bym wypiła z takie coś, ale nie wiem, czy to w ogóle będzie nadawało się do picia. Ale spróbuję oczywiście na kamerach i zobaczycie moją opinię. Chciałam sprawdzić, jak nagrałam, ale tak mnie ta lampa oślepiła, że teraz nie widzę nawet, nie widzę tego oka, jak nagrywam na nagraniu, więc nie wiem, jak tam moje oko, <laughs> jak ono wygląda. Kończy mi się już robić sos. Pomidorowy robię sos z pulpetami. Dawno nie miałam tego sosu, ja nie zapomniałam w ogóle o tym obiedzie. Ja nie mam, w ogóle zawsze mam problem z obiadem, tak jak wiecie już pewnie. I zapomniałam w ogóle o tym sosie pomidorowym, a siostra dzisiaj mówi, że robię. Mówię, o Boże, to takie coś istnieje, <laughs> jeszcze zapomniałam o tym. Do tego ziemniaki i kapusta kiszona. Kończy mi się już robić, nastawiam, znowu ta ręka. O, ty, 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 ty. Nastawiam wodę na kawę i zobaczycie, co tam wymyśliłam. Dzisiaj pierwszego grudnia, a u mnie w domu się tak świątecznie zrobiło. Tutaj ten, tą ozdobę zrobiłam. Właśnie te kalendarze. Kupiłam się dzisiaj jeden kalendarz też z czekoladkami z Biedronki. Yy, tak, coś miałam powiedzieć. A, zaraz będziemy ozdabiać yy, tymi goździkami. Bisia, tam są ozdoby, nie wolno. No zaraz walisz. Tak. Yy, dobra. Nastawiam wodę i zaraz wam powiem, o co mi chodzi z tą kawą. Yy, nagry- odtwarzałam, nagrywałam, odtwarzałam teraz nagranie tą tylną kamerką i oprócz tego, że jestem ślepa po nagraniu, jest okej, jest fajnie. Fajnie to wygląda. Zauważyłam, że nie dość, że moja ręka ląduje cały czas na włosach, na szyi, to jeszcze... Yy, yy, także yy, yy, widzimy się za chwilę przy kawie. Yy. Chciałam wam pokazać zabawkę Balbisi, taka rybka, która się rusza. O, zobaczcie. Śmieszna. Ona jest na ładowanie, nie na baterię. I taka o, śmieszna rybka. A, złowiłam rybę. Karp wielkanocny. Ej, jaki? Wigilijny. O, no. Bardzo ładnie. Nagrywam vlogmasy, a mi się Wielkanoc wzięła skądś. Nie wiem, jak to się stało, ale ta ryba mi ucieka.
Okej, przyszłam wam pokazać, co wymyśliłam. Kawę zrobię sobie w tym małym kubeczku, jakbym nie nadawało się do, do picia, to wyleję. Do kawy wrzucę sobie białą czekoladę. Mhm. Plasterek pomarańczy, mandarynki, przepraszam bardzo. I na górę sypnę sobie ten łańcuch. Od razu go spróbuję sobie też jeszcze wezmę na palucha i zobaczę, jaki to jest smak. O, taki łańcuch na choinkę pierdzielnego chyba. I kawa, moja ulubiona. Mam już tu kawę, cukier i wrzucę sobie takie dwie kostki bombolady białej już do środka. Pomara- ta mandarynka ślicznie pachnie. Mmm, piękna jest. Okej, mleko już mam, więc tylko jeszcze zostało nam wrzucić tu mandarynkę. Jak myślicie? Jak myślicie, czy to jest dobry pomysł? Ja sobie tą mandarynkę trochę tak wcisnę poza kamerami i przyjdę zaraz do testu. Okej. Mam moją dziwną albo i nie dziwną kawę. Czy się boję? No, trochę się boję tej pomarańczy, tego mleka pomieszanego. Tej mandarynki z tym mlekiem pomieszane. Miałam sobie nasypać na górę jeszcze, wiecie. Ale dobra, próbuję. Czuć tą czekoladę białą. Ale jak mocno ją czuć. A dałam tylko na taki mały kubeczek, dwie kostki dałam. Pomarań... Manda... Co ja z tą pomarańczą? Mandarynkę też czuć. Ej, wiecie, że to jest szok. Ale mój pierwszy eksperyment z kawą, który się udał, a myślałam, że to jest niemożliwe. Przez tą mandarynkę. Byłam pewna, że to nie będzie dobre. Wiecie, jakie to jest dobre? To taki świąteczny smak ma. What? Piliście coś takiego kiedyś? Jeżeli nie, to sobie spróbujcie. Polecam, naprawdę jest bardzo dobre. Jestem zdziwiona, bo wypiję to całe. Mhm. Zdrowie. Jem właśnie obiad i piję tą kawę. No ona jest tak dobra. Tak czuć tą białą czekoladę i tą mandarynkę. U, mandarynkę. Normalnie jak wącham, nawet czuć ten zapach taki, wiecie, tej czekolady, takiej dobrej i tej pomarańczy. Mandarynki, what? Jest tak dobra, że niemożliwe aż. Mhm. Chyba będę piła często w grudniu. Mhm.
Kończę jeść obiad i zastanawiam się nad tą ozdobą do łazienki. Co tam wymyślić. Później będę musiała kupić jakąś małą choineczkę, żeby tam postawić, tak jak w tamtym roku. No, ale jakiś strojczek już bym sobie postawiła. Kończę jeść, kończę pić tą kawę i wracam. Chciałam przed chwilą nagrać tylną kamerą, wiecie co ja zrobiłam? Nie zauważyłam, że mi flash nie świeci. I nagrywam, gadam, gadam i nagrało mi szafkę przede mną. Oh no! Chciałam powiedzieć, że zrobiłam właśnie tą mandarynkę z tymi goździkami. I pachnie prześlicznie ten goździk, ta mandarynka. Yy, I fajnie by było, jakby ktoś zrobił taki perfum albo żel do ciała, balsam, ale taki mandarynkowy, taki, tak jak pachnie mandarynka normalnie, żeby taki perfum był, a nie, że taki tylko tam trochę mandarynki jest w tych perfumach, jeżeli w czymś jest, żeby to było z samej mandarynki, taki zapach, wiecie, takiej mandarynki prawdziwej, albo choinki. Takie, mm, to był piękny zapach. Znowu będę ślepa, ale od flesza, ale okej. Jeszcze znalazłam te moje ozdoby, mi się teraz przypomniało. Mam te choinki, co w zeszłym roku miałam w łazience, więc jedna jakoś postawię sobie. Mm, może, nie wiem, <laughs> nie wiem gdzie, może tu. No. To na pewno do łazienki. Znalazłam takie jeszcze dwie szyszeczki. To też dam je do łazienki. Ja tu mam tego bałwanka świecącego, który nie świeci, i tą choinkę świecącą, która też nie świeci. O, do tej choinki widzę, że nie będę miała baterii. A do bałwanka nie wiem jaka wchodzi, ale nie mam śrubokrętu. No. Spróbuję to odkręcić, bo może do tego bałwanka będę miała baterię. A tej choinki jest jakaś dziwna, zobaczcie. Co to za bateria? Nie wziąłam tego, nie wiem co to jest nawet. Szkoda, nie wiem co to jest za bateria. To też może jakoś do łazienki gdzieś poprzyczepiam, poprzyklejam, nie wiem, zaraz zobaczymy. I ta choinka, co y, stała <laughs> u Balbiśki, to ją postawię chyba sobie w pokoju y, na parapecie albo w kuchni. Nie wiem, zamiast kwiatka, bo tam kwiatka mam, albo na stole może, no nie wiem. Zaraz zobaczę, czy uda mi się to odkręcić i zobaczę, co on tam w sobie ma. Okej, przyszłam do łazienki, już zabrałam już wszystko. O, tutaj moje przybory <laughs> niezbędne, którym będę ozdabiała tutaj właśnie lusterko i nie wiem, zobaczymy, co tam jeszcze pomyślę. Okej, na lusterko sobie dałam tylko taki łańcuch ryżowy i Tu z lusterkiem to już będzie wszystko, już więcej nic nie będę robić. I teraz tutaj tą szafeczką się zajmę. Myłam lusterko, ale ja nie umiem myć, tak, przyznaję się bez bicia, nie umiem myć, więc wygląda jak wygląda. Okej, ja skończyłam już właśnie tutaj ozdabiać to lusterko. Tu wygląda to tak. Mam nadzieję, że później uda mi się to odkręcić i będę miała takie baterie, żeby to świeciło, to będzie też ładnie wyglądało, nie Barbiśka? O, w twoich łapkach będzie jeszcze lepiej wyglądało. Biśka już, Biśka się zastanawia już, jak to popsuć. Tu na ścianie jeszcze takie przykleiłam takie jakby choinkę. Coś jeszcze może tutaj jakieś lampki by się przydały, takie, żeby to świeciło, to by w ogóle było ładnie. Na razie tak to będzie. E, ja chciałam się już z wami pożegnać. Mam nadzieję, że dałam jakoś radę nagrać ten pierwszy vlogmas, pomimo to, że nie, nie nagrywałam go od rana. Mam nadzieję, że ten pierwszy odcinek vlogmas wam się podobał. E, no i że będziecie ze mną przez kolejne dni vlogmasowe do Wigilii. E, jeżeli ten vlogmas, vlogmas, vlogmas wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie, zostawcie jakiś komentarz i widzimy się już jutro. Pa!